A witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę, subskrypcję. Będę robiła czytanie dla wodników na luty dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Rozkład będę robiła z talii Wizards Tarot. Dobrze, jeszcze potasujemy. Ok, dobra, myślę, że wystarczy i zobaczmy, mm, mm, co tutaj się będzie jeszcze chciało pokazać. No, na razie się siódemka odwróciła, miecze. Dobra, ostatni raz. Energia miesiąca. Wieża, proszę. Coś niespodziewanie się tutaj burzy. Coś tutaj, jakieś może złudzenia, już, już tutaj nie ma żadnych złudzeń. Coś, co nie mogło stać, miało słabe fundamenty, coś tutaj się burzy, tak? Tak naprawdę to jest, niby się mówi, że to jest taka, takie, nie można tego za bardzo przewidzieć, ale czasami nie chcemy pewnych rzeczy widzieć, tak? A po prostu odwracamy wzrok i po prostu wszechświat nam, wszechświat nam tutaj jakby ułatwia, tak? Nie chcemy czegoś zmienić, nie chcemy się czegoś puścić. To stawia nas właśnie przed takimi sytuacjami, tak? Dobrze. No zobaczymy, co będzie dalej. To jest energia miesiąca. To jest Wielkie Arkana, więc to może, mogło być wcześniej, to mogło się zadziać, tak? A to jakby w tym czasie może mieć znaczenie, a może to być coś świeżego, więc zobaczymy. Trudność, z jaką będzie trzeba się zmierzyć. Mamy dziewięć buław, czyli jakieś informacje, wiadomości przychodzą. I tak jak powiedziałam, no ciężko jest tu powiedzieć, że, że, że te informacje tak, że związane z tą wieżą przychodzą i to jest ten ciężar. Może to są informacje, które yy, dotyczyły właśnie tej wieży, tego, że coś właśnie się zawaliło, co miało słabe fundamenty. I jakby to y, jest jakby tu odświeżone w tym czytaniu, tak? Że, że jest jakby do tego, yy, yy, z tym się to po prostu wiąże, tak? Yy, I się to pojawia po prostu, tak? I, i powiem, to są wielkie arkana, to już mo-, ta wieża to już może trwać i roki i więcej. Dobrze.
Niespodzianka. Niespodzianka eremita, więc niespodziewanie tutaj będziecie potrzebowali zatrzymania się i wsłuchania się. Bardzo dobrze, że robicie to, dobrze, że ważne jest też, żeby słuchać właśnie tej odpowiedzi, która przyjdzie z wewnątrz, tak, Was, tak, to, to co będziecie czuć, że macie zrobić, to, to, to bym szła w tym kierunku. Ale jeszcze zobaczymy, jaka tu jest rada, tak? Dobrze, jaka tu jest rada? Co robić? Świat, czyli zamykamy jakiś etap, odrobiona lekcja, czyli tu jakąś lekcję, tu jest jakaś lekcja odrobiona. Tak jak powiedziałam, czy to się, czy to jest świeża rzecz, czy to jest jakaś stara, ale tu jest jakaś lekcja odrobiona. To, jaką tu dostaniecie odpowiedź na te może nurtujące Was, na tą sytuację, którą tutaj czy Wy wysyłacie, czy otrzymujecie, no to będzie bardzo różnie wyglądało, ale myślę, że tutaj trzeba jakby y, zamknąć jakiś cykl y, i odpracować tą lekcję. Więc może z sukcesem tutaj dużym akurat coś y, się tutaj wydarza, tak? Odpracowujecie jakąś lekcję. Dobrze, czego lepiej nie robić? Mamy tutaj arcykapłan, mamy tutaj y, arcykapłankę, więc żadnych tajemnic, y, żadnego y, y, unikania też, tak. Po prostu y, myślę, że tutaj już, jeżeli coś, czy w przeszłości coś się zawaliło, czy, y, czy jest to coś nowego, to po prostu nie ma co zamiatać pod dywan pewnych rzeczy, niedomówień, tylko po prostu, żeby to było wszystko wyjaśnione klarownie. Żadnych tajemnic i też nie godzenie się właśnie na takie jakieś ukrywanie czegoś, niedomówienia, tak? Tu może to, co jest związane z tą wieżą, wymaga klarowności. Dobrze, wynik podsumowanie. Mamy tutaj sprawiedliwość, tak? Czyli właśnie wszystko to, co się dzieje, może to, co związane jest z tą wieżą. Myślę, że, że to będzie też te działania będą miały znaczenie w przyszłości, tak, bo to też wielkie arkana. I ta sprawiedliwość przyjdzie do Was, tak? No, w zależności, kto tutaj jakby zawinił, czy dwie strony, ale tutaj jakaś równowaga będzie, dojdzie do jakiejś równowagi. Oczywiście jeszcze dobiorę tutaj energię do tej sprawiedliwości, do tego wyniku.
Mamy tutaj cesarzową, więc myślę, że też w tej trudnej sytuacji uniesienie się tak nad tym wszystkim, z godnością, przyjęcie tego wszystkiego. Tak jak powiedziałam, może jakieś informacje z tym tutaj jakieś właśnie od osoby, która, z, z którą no jakby dotyczą też tej wieży, może coś tu przychodzi, tak? Ale tak jak powiedziałam, żeby to wszystko, może jakaś sprawiedliwość tutaj jest, wyrównanie czegoś, tak? Jesteście, może, może jesteśmy docenieni tutaj yy, jako wartościowe właśnie osoby kreatywne. No może tutaj się też coś takiego yy, po prostu zadziać. Jest tu, tak jak powiedziałam, odrobienie lekcji. Bardzo się cieszę, że się pojawiła ta energia, ponieważ ona też mówi o, o komforcie życia, o twórczości, o dojrzałości, o podejmowaniu dobrych decyzji, mądrych decyzji. Więc myślę, że to, tak jak mówię, czy to się dzieje, czy ta wieża się dzieje, więc przyjęcie z godnością tego wszystkiego, bez tajemnic, czy po prostu coś tutaj przychodzi i po prostu jest jakby jakieś wyrównanie może, jeżeli chodzi o tą wieżę, coś, co się tutaj niefajnego zadziało, coś, co po prostu nie mogło już jakby ustać, może tu jest jaka, jakieś rozliczenie przychodzi w tym czasie, tak? Ale tak jak mówię, jest tutaj też ta cesarzowa, więc myślę, że będzie, będzie to bardzo korzystne i, i odrobienie tej lekcji. Na spodzie mamy jeszcze cesarza, więc też jakieś nowe ramy, pięć kielichów, yy, też, też pięć tych mieczy, więc może coś tutaj było takiego bolesnego, jakieś słowa bolesne, coś się wylało, ale może to właśnie wszystko zostaje ogarnięte nadane nowe ramy, właśnie jakieś tutaj zadośćuczynienie może, tak, i odkrycie już jakby bez żadnych tutaj matactw, niedomówień, odrobienie tej lekcji. Mamy tutaj też króla denarów, też trzy buławy, więc też ważne, co chcemy przyciągnąć. Król denarów, więc też świetna energia, też świetny partner, proszę, dla tej królowej. Więc może tutaj wszystko się jakoś, może się po prostu ułożyć, tak? A więc myślę, że to może być mimo wszystko korzystny czas, czy to czas jakiegoś podsumowania, zadośćuczynienia, a może czy po prostu wyrównania przyjdzie. I jest to, myślę, że dla nas bardzo korzystne.
Czy po prostu też, tak jak mówię, jeżeli to się dzieje, jest to nowa sprawa, świeża sprawa, to przyjęcie tego z godnością, z klasą, na wysokim takim poziomie, ale też nie danie sobie wchodzenie na głowę i jakichś niedomówień, wyciągnięcie może jakiejś też lekcji z wcześniejszych doświadczeń i odrobienie właśnie już tych, tych lekcji, tak, że, że już jakby już nie wchodzimy po raz drugi w takie, w takie sytuacje. To mogą być oczywiście różnego typu, od relacyjnych po też po, po zawodowe, tak? No dobrze, tak wygląda czytanie dla wodników na luty dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Oczywiście jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. A ja wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Hej!